Witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj, jak właśnie widzicie, po tytule odcinka pokazuję wam moją bazę w cocu. Jak możecie zauważyć, jest nawet dobra. Możecie ją ocenić w komentarzach od zera do dziesięciu. O, poczekajcie chwilę, muszę się położyć w łóżku X D. Dobra. I okej. Tutaj tak moja baza się prezentuje. Po- powiedzcie mi, co mam, mogę zmienić. No i okej, myślę, że sobie zaatakujemy kogoś, ale to też się potki robią. Dobra, to wydamy trochę cashu. Jak? O, dobra, zapomniałem tutaj to. Tutaj mi się wszystko robi. Dobra. I okej, sobie ulepszymy na kolejny poziom. Już mamy na czwartym pekę. Maksymalny poziom. Ale coś może będzie za free? Nie ma. Mhm, dobra. Okej. Zaatakujemy sobie jakiegoś randomowego typka, człowieka, kogoś tam. Dobra, ten ma za mało eliksiru, a ten jest... Może go by zaatakować, tylko trochę według mnie za mało go, za eliksiru za mało. Nie zwróci mi się za sam atak. Piękna baza. Naprawdę ładna. I za dobra, za ładna. <laughs> Dobra, tego atakuję. No, żart, dobra. Poszukamy jakiejś osoby. Dobra. W tytule odcinka wielki napis zaatakowa... Zniszczyłem jedenasty town hall. Dwunasty prawie. No dobra. Dobra, cyk. Dobra, to tutaj rozwali. Dobra, jest rozwalony. Co on robi? Nie wiem, co to robi, to coś. Dobra. Yy, Overcharge, Freeza. Dobra. I heala teraz dajemy. I cyk, rozwalona. Rozwaliliśmy jedenasty town hall na jedną gwiazdkę. Jestem z siebie dumny. On ma to! Patrzcie, jak to koksi. Wy to widzicie? Jaka to jest kozacka rzecz. Więc tak, zaatakowaliśmy jedenasty town hall. Jestem z siebie bardzo dumny.
Dobra. A zaatakowaliśmy jedenasty Town Hall. Dobra, zobaczymy, co mamy w ognisku. Ognisku. O nie, dobra. Cyk. Zrobimy tak. Cyk. Zrobimy tak. Teraz na potki. I teraz zaatakujemy na drugim Town Hallu. Town Hall. Dobra. Cyk. Wow, nie stać mnie, za mało eliksiru mam. Jestem biedny. Pomocy. Zbieram. Dobra. Tutaj jest prosta baza do zniszczenia. Jak widzicie, na moją logikę jest banalna, bo tak jest w końcu. Jak ja coś mówię, to tak jest. No, gdyby ten jeszcze się słuchał i by wystrzelił ten pocisk. O, jak mi miło. Wystrzelisz? Dobra. O, okej. Trzeba byłoby to rozwalić. Dobrze, że to jest nie słabe. To, to, więc rozwalone. Dobra. Teraz musimy tutaj rozwalić. Cyk, pięknie rozwalony. Stawiamy tego i to na sobie gdzieś. Dobra. I rozwalamy systemy normalnie. Jesteśmy kozakami w tą grę. Dobra. Okej. I już mamy rozwalony murek na kolejną dzielnicę. Dzielnicę i no i właśnie skorzystali z tego. Dobra. Yy, dobra, cyk. Tak, wystawimy tutaj. Teraz całe to. Armia tutaj na to. Okej, okay, double Conana rozwalił. To jest szansa na wygraną. Dobra. Ogólnie jeśli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, to chodzi o to, aby ulepszać murki. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę. I dobra. I tutaj chodzi o to, że kto więcej procent zegar zdobędzie, ten wygrywa na versus battle, tak się nazywa. Dobra. siedemdziesiąt cztery procent bardzo dobry. <clears throat> Wybaczcie mi za chrypkę jakby lekką, ale no. No ale no. No mam chrypkę, no co ja <clears throat> poradzę. Dobra, ej no niedługo mu donatujemy. Albo w sumie zadonatujemy mu teraz. Dobra. Teraz się ma. <clears throat> Jeśli gracie w tą grę, polecam dołączyć do klanu Widzowie Slethi. Nie zmieściło się Slethiego, no bo za długa nazwa. Bo o, dobry klan, dużo się w nim dzieje. E, nie, nic. E, nic się w nim nie dzieje za bardzo. Ja tutaj donatuję wszystkim, więc dostaniecie wszystko, co ja mogę zrobić. Tak po prostu, o. Więc ogólnie jest spoczko. Dobra, bo tutaj donatujemy.
I dobra. Jeśli chcecie, żebym zrobił tego zmienię serię, bo to nie wiadomo, że to będzie odcinek się raz na tydzień pojawiał, jak będzie się coś zmienić w mojej bazie i będę mógł coś konkretnego zrobić. Dobra. Wow, już sześć minut odcinek trwa, dobra. Niedługo będzie odcinek z Brawl Stars. Tak, najlepsza gra. <laughs> Śmieszy mnie to. Wow, ale naprawdę chrypa jest ciężko do przeżycia. No dobra. Patrz, to jest trzysta I Q taktyka. O, zobaczcie, teraz on już ma prawie... Zanim będzie trzeba to wykorzystać na kolej-, kolejny D, to już on będzie miał. Więc będzie miał dużo większy damage. Tak naprawdę za nic. Za to, że chwilę wcześniej użyłem. Widzicie, to nawet nic nie podbiegło. To nawet jest nie do pokonania. Moje, moja strategia jest najlepsza. Mówię wam. Dobra. Szybko. Dobra. Wow, coś tutaj zaatakowało. O, o, ginie. Dobra, jest, żyje. O, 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 Q, dobra, nie mamy problemu, dobra. Jest pokczan. O nie, moja chrypa. Ja się załamuję. No, musi jeszcze chwilę przeżyć. Chwilkę tylko. Chwilkę. Dobra, jest. Udało się. Mhm, dobra, to po boku sobie wszystko niszczy. Dobra, cyk. Cyk, dobra. Wszystko ładnie zniszczyliśmy. A to dlatego, że mam trzysta I Q i mam dobre taktyki. <laughs> Że tak to ujmę. O, on jest zniszczy na sto procent. Miał wszystkie postacie wymaksowane. Co już ja poradzę i dziewiąt-, na dziewiątym miał to. Nie. Zobaczcie, jak to niszczy. To się skupia na tym. Dobrze to rozkminił. Ale nie wiem, jak to możliwe, że na sto procent to rozkminił. Aha, dobra, dlatego. Już cały powód znamy. No i gitara siema. A raczej nie tak fajnie, nie siema. Po prostu... Po prostu jak to tyle basów mu to spawni, że on to wszystko w lada moment rozwala, no to nie dziwne. Uuu, dobra.
I na tym myślę, że kończymy, albo zaraz zrobię dogrywka. Dobra, papa. Tak, jestem po... O, dobra. <laughs> Jestem po krótkiej przerwie. O, i mamy gema tutaj. I ogólnie pokażę wam jeszcze jeden atak. Bo już uzbierałem trochę hajsu. Mogę wydać go, jej. Na to. Na heala, którego mnie nie stać. Dobra, na heala. No to dobra. Dobra. O, a, o, dobra. Auć, auć, auć. Wow, sześćset eli. sześćset eliksiru. sześćset. A ja bardzo potrzebuję teraz eliksiru. Za trzydzieści gwiazd, za pucharków gwiazdek i gwiazdek. Mm, mm, mm. Gdzie jest King? Dobra. Na początku. Dobra, atakujemy tutaj, cyk. Dobra, i cyk rozwalony. Dobra. Najważniejsze to było rozwalić to. Cyk. I cyk. Chaotyczny atak najlepszy. Chaos jest najlepszy, zawsze na propsie. Dobra. Dobra, tutaj uleczymy. Dobra, leczonko szybkie. Dobra. I pi... Dobra. Takim... Czy właśnie użyłem bezpotrzebnie? A nie mogę. Załamuję się. Załamuję się. Załamuję. Dobra, tutaj wysyłamy balony moje. Dobra, cyk. I myślę, że będzie wolno sfrizować coś zaraz. No tutaj ten kawałek, o. Ten tutaj, o. Nie, no nie widzicie gdzie. Jejku, jak wam to pokazać. Cyk, teraz. Cyk. O ten kawałek, co właśnie zafrizowałem. Byłoby dobrze zafrizować. Dobra, sześćdziesiąt pięć procent. Jest pog kompletny. Dobra, oby rozwalił tę archerkę. Nie, no nie zdążył. Ajajaj, było blisko. Nie no, chyba się uda, tak myślę. Dobra, oczywiście taktycznie atakują lepszy murek. Okej. Okay. Archerka widzę, że koksi na jednym H P. Że tak to powiem, że to jedno H P jest.
No, bo ma malutko, no nie wiem. Archerka ma bardzo mało H P. Więc nie ma tutaj co od niej za wiele oczekiwać, że coś zrobi. Znaczy ona jest dobra, tylko ma bardzo mało H P, dlatego jestem pod wrażeniem, że ona nie zginęła. I jednak zginęła. <laughs> Dobra. Słabe murki ogólnie gościu ma. Ja też mam takie dobre jak on, tylko mam więcej tych fioletowych. Mam nawet lepiej niż fioletowych. Ej, no nie zdążę czasowo. Ej no, całego eliksiru nawet nie zabiorę. O nie. Dark eliksiru. siedemdziesiąt siedem tysięcy, jejku. Czy uda mi się? Nie uda. Smuteczek. Chyba że szybko. Nie, jeszcze poszli w zupełnie inną stronę. Ojej, było blisko. Ale te, tak jest ładnie. Oczywiście dużo zrobiły balon na pierwszym. Okej, nagrodę sobie odbierzemy. I teraz co ulepszać? Dobra, za dużo rzeczy nie mam do wyboru tak za bardzo. Tylko to mogę. Ale tutaj możemy ulepszyć Hidden Tesla, Air Swapper, dobra, Hidden Tesla. Ciągle coś u mnie się ulepsza, więc to jest dobre. Okej, o. Długo już będzie taki fajny. Bo zobaczcie, co zadaje, uwaga, dwieście trzydzieści. A to zadaje sto czterdzieści. Dobra, jak widzicie, ja donatuję i Piotr Q lubi pla. Chciał, chyba musiał, chciał mieć lubi placki, a nie pla. Dobra, o, widzicie, o, tutaj jest taka osoba. dwa T, dwa T i jednego mu brakuje. Mógł dać w sumie Freeza. Ale no dobra, w ogóle nic nie chcę, żeby mu donatowano. Ma tutaj wymaksowaną bazę prawie, że. Miał wymaksowaną, bo... Nie no, średnia taka baza. No i jedenasty gold score, tutaj też. A Cherry Tower na ósmym. Jego najgorszy, a u mnie tutaj jest. Ulepszy się na ósmy. Więc możecie zadecydować, która baza jest najlepsza. Kusi mnie Clock Potion, ale nie będę kupował. Wystarczająco wydałem trzynaście złotych. X D.
Dobra, ja coś odkryłem. Dobra, o, pakiet jakiś super, ekstra. Special offer. Builder pack. Za sto złotych dwieście dwa i pół tysiąca gemów. Słabo, słabo bym powiedział. Tutaj są lepsze oferty. To jest nawet sześć razy waluta. O, Rune of Gold. O, tak, to było fajne. Bardzo. Albo tą H dziewięć. dziesięć milionów, a mogę w tym pomieścić osiem. Więc jak mam tyle pomieścić, nie wiem. Patrz, bo jak to wtedy doładuję, to, to jest scam. Dobra. Nie będę się wydzierał. Dobra, zobaczymy, jak tam moja liga. Najlepsza osoba. Invade. Dobra. I dobra. Zobaczymy jego bazę. No, archerki. Możecie napisać, która baza jest lepsza według was. Atakuje jedenastoma smoczkami. Według mnie ta baza jest słaba. <clears throat> Osobiście ją bym mógł rozwalić na pięćdziesiąt procent. A on na moim nie wiem, czy by mi rozwalił na pięćdziesiąt procent. Swoimi smokami. Pierwszy mam coś takiego, jak to ulepszy. Papa, widzowie.